I Polsat Sport. To po prostu strzał w dziesiątkę. Poczuj zastrzyk adrenaliny z najlepszymi kanałami sportowymi. Wybierz pakiet Sport HD. Teraz przez pół roku bez opłat. Cyfrowy Polsat, telewizja, internet, telefon. Oglądaj najlepszą piłkę w cyfrowym Polsacie.
Jest lato. Musimy jeść dużo witamin. Więc na piknik bierzemy sałatę z kiełkami, tartę ze szpinakiem i jarzynowe.
Ręce do kury!
Dobrze, już dobrze. Daj to, Heniu.
Ach, kobieto, ale jestem mięski.
Gotuj się do dobrych zakupów. 6 butelek wody za 6 zł i pieluchy Megapack 34,99. Kupuj taniej w Tesco.
T-Mobile. Chwile, które łączą.
Jestem instruktorką tańca. Ból gardła utrudnia mi prowadzenie zajęć. Czuję drapanie, kłucie. Potrzebuję wtedy leku, który pomoże mi na pewno. U mnie najlepiej działa Cholinex.
Cholinex działa jak leczniczy balsam. Otula gardło, leczy i chroni na długo.
Cholinex zawsze przynosi mi ulgę.
Cholinex najczęściej wybierany na ból gardła, a na ostry ból weź Cholisept. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Vectra daje więcej. Zamów internet FlashNet Fun z serwisem muzycznym, telewizją online i Xboxem. Za Xbox Kinect zapłacisz złotówkę. Masz FlashNet, masz fun.
Zaczynajmy! Tylko jesteś świetna, cokolwiek robisz, wiesz.
Jest tu mamcia!
Jest tu babcio!
Pyrek i Niko też! Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Mopsiko całuski!
Marta jak zwyczajny pies robi i rzecz przedziwna dzieje się, gdy literkową zupę je.
W drodze gdzieś do brzuszka Marty grupa liter zagubiona trafia do jej głowy i Marta
nawija jak szalona, mówi wciąż.
Jak się żuje, co?
Marta coś mówi, mówi, mówi.